Bycie treningowym ćpunem nie świadczy o twojej dyscyplinie czy o twoim grindzie. Obsesja na punkcie chodzenia na siłownię może być równie szkodliwa jak każdy inny nałóg. Sam doszedłem do takiego wniosku, poddając ocenie swoje obsesyjno-kompulsywne skłonności w kwestii treningu. Pierwszym objawem mojego bycia treningowym ćpunem była debilna nadgorliwość. W wielu przypadkach więcej nie oznacza lepiej. To, że chcę sobie pierdolić jak największą ilość obciążenia, nie znaczy, że tego potrzebuję. Rób tyle, ile trzeba, aby robić progres, nie więcej. Oczywiście nie znaczy to, abyś robił jedną serię na odwal. Musisz robić wystarczająco dużo, aby powołać tą treningową adaptację. Aczkolwiek po pewnym momencie będzie to tylko strata czasu oraz energii, która w najgorszym przypadku może być kontrproduktywna. Nie tylko w kwestii pogorszonej regeneracji, a również w kwestii reszty twojego życia poza treningiem. Jak masz spędzić zajebisty wieczór ze znajomymi, w którym będziesz się angażował w rozmowy i zacieśniał relacje, kiedy jesteś tak wyjebany po całym tygodniu takiego nadgorliwego trenowania, że jedyne, o czym myślisz, to kolacja i spanko.